Uwaga, widzowie, dopiero teraz. Teraz, w tej chwili. W tej, dosłownie w tej. Czekajcie chwilę. Dosłownie w tej, czekajcie, bo ja muszę w coś wejść. Yy, yy, nie wiedziałam, jak to się stało. Muszę w coś wejść, wejść, muszę w coś. Jestem z was zachwycona. Czekajcie. Muszę sobie tak to przybliżyć. Mamy dwieście sześćdziesiąt jeden subskrybentów. Ale nie wierzę, że aż. No. Jezu, kocham was. Jakby I love you. Yy, nie wiem, jak to mogło się stać, szczerze mówiąc, więc yy, ja w ogóle brak mi słów, wiecie? By, brak mi słów. Mamy aż dwieście sześćdziesiąt jeden subskrybentów. Jakby mam reakcję tubową. Jezu, dziękuję wam, dziękuję z całego serduszka. Się trochę przegięłam. Nie spodziewałam się. A czekajcie, bo jeszcze mam coś do pochwalenia. Nie odchodźcie ode mnie za szybko. Jakby nie chcę się chwalić. Pewnie każdy teraz w komentarzu napisze, co się chwalisz. Bo po to. Ogólnie kupiłam sobie takiego nowego Instaxa. Patrzcie, jakie on ma słodkie zdjęcie robi. Piękne. Pięknego różowego. W sumie dostałam od chrzestnej. Piękny, prawda? O, mała heca, sorry. Mam takie pieski zrobiłam, bo ja mam taki obraz. Albo taki piesek. Czekajcie. Albo to. Bardzo ładne. A wtedy byłam, no nie byłam, po prostu zrobiłam zdjęcie. Pokażę wam, z czego zrobiłam to zdjęcie. Dwa zdjęcia zrobiłam. Jedno w Paryżu to z tego zdjęcia, a drugie z pies-, o, z pieskami to z tego. Czekajcie, bo nie mogę wyciągnąć. O, drugie z pieskami to z tego. Więc yy, no, tym się robi przepiękne zdjęcia. W ogóle jeszcze mam inne w tych pudełeczkach. Bardzo dużo ich tu jest, ale nie mogę pokazywać, bo mam tam z rodziną, a nie pokazuję sw-, mojej rodziny. By wiem, że się chwalę i pewnie ktoś pewnie napisze w, w kom, że co się chwalisz. Nie wiem. Ale chwalę się dlatego, że nie dość, że mamy, że ja mam z Instaxa i dwieście sześćdziesiąt jeden subskrybentów. Dobra, pewnie was to teraz będzie zanudzało.
Kocham was. Co? Jestem najszczęśliwszym człowiekiem ever. Nie wiem, jak to ująć. Dobra, bez zbędnego przedłużania. Kończę, bo pewnie wam już ktoś pewnie pominął. Więc bye! Dziękuję za sto sześćdziesiąt jeden subskrybentów. Nara!